Cześć, tutaj Leszek. Dzisiaj przemawiam do Was z domowej izolacji. Postanowiłem mimo to nie odpuszczać i zrobić być może <laughs> pożyteczne porównanie, odpowiadając na Wasze pytania dotyczące moich dwóch rowerów. Jeden i drugi niby szosa, jeden i drugi na cienkich kołach, jednak tutaj podobieństwa się kończą. Mój czerwony cross dzielnie mi służył i będzie służyć zawsze wtedy, kiedy nie jadę sam, albo mam zamiar śmigać po górach, albo krążyć gdzieś kompletnie bez celu. To typowy rower szosowy bez jakichkolwiek udziwnień, no może poza kołami siedemdziesiąt pięć milimetrów, które jednak czasami zastępuję nieco niższymi. Mały stożek zabieram na górskie wyjazdy, są trochę lżejsze i łatwiejsze w obyciu na zjazdach i wietrze. Wtedy jest troszeczkę bezpieczniej, bo już kilka razy zdarzyło mi się oberwać mocnym, bocznym podmuchem wtedy, kiedy prędkości były nieco większe. W góry jednak kompletnie nie nadaje się mój drugi rower. W sumie to on nie nadaje się też na jakiekolwiek ustawki, chyba że jechałbym przez cały czas pierwszy i nie dotykał w ogóle aerobarów, na których kompletnie nie mam dostępu do klamek. W sumie od tego możemy zacząć. W rowerze do jazdy na czas, czyli time trial, czyli T T, nie ma klamkomanetek. Są manetki i klamki, względnie guziki i klamki, jeżeli ktoś ma na przykład elektrykę. Biegami steruje się z aerobarów, inaczej lemondek, inaczej modlitewnika. Hamuje się z kolei klamkami na kierownicy. Czas potrzebny na zmianę pozycji z aerodynamicznej na tę zwykłą i rozpoczęcie hamowania to lata świetlne. Dlatego tak niebezpieczny jest rower na jakichkolwiek ustawkach. Nie dość, że jesteście w stanie wbić się komuś w plecy lemondkami, to jeszcze do tego jest dużo większe prawdopodobieństwo jakiejkolwiek kolizji ze względu na to, że po prostu nie ma kiedy hamować. Na takim rowerze bez wątpienia dużo gorzej też się skręca. Często na mocniejszych winklach trzeba znów zmieniać pozycję, wcześniej przewidywać konieczność hamowania. Kolejny problem to oczywiście wiatr. W pozycji time attack trzeba być mega ostrożnym, skoncentrowanym, tym bardziej na wyższych stożkach albo na dysku. Bardzo łatwo jest przypadkowo zmienić tor jazdy i zmienić asfalt na na przykład rów. Ja czuję się jeszcze mało pewnie, dlatego ciężko mi się tak naprawdę rozluźnić na rowerze do jazdy na czas. Jednak im więcej będę spędzać na nim kilometrów, tym będzie moim zdaniem lepiej. No dobra, ale czym jeszcze różni się niebieski rower od czerwonej szosy? Na pewno pozycją pupunci. Zauważycie, że moje biodra są przesunięte do przodu, a nogi pracują bardziej w jednej linii z tyłkiem. Teoretycznie poprawia to przekazywanie mocy na pedały. Inaczej prezentuje się do tego wszystkiego również rama tej maszyny. Wygląda, jakby podczas produkcji ktoś nadepnął na miękką jeszcze formę, a na koniec przyklepał to jeszcze deską. Mało tu krągłości, a więcej płaskich elementów. Wszystko jest podporządkowane aerodynamice. Nawet lokalizacja hamulców, które są schowane.
W skrócie, T T jest niewygodny, nie skręca, nie hamuje, ale zapiernicza. Zatem po co coś takiego? Na zawody albo do bicia rekordów na czas. Pedałowanie w pozycji jak na spowiedzi daje od kilometra do trzech przewagi podczas każdej godziny pedałowania, co też miałem okazję Wam pokazać na specjalnym porównaniu razem z Karolem. Link do tego wideo umieszczam w rogu. Dlatego fajnie mieć taką maszynę, ale tylko wtedy, kiedy kręcicie triathlon, albo time trial, albo samotne treningi na czas. W innych warunkach się nie sprawdzi, bo mnóstwo tutaj ograniczeń i niestety wad. Dlatego najczęściej <laughs> trzeba mieć dwa rowery. To jest rozwiązanie absolutnie każdego jednego problemu. Najważniejsze jednak to czuć pociąg do roweru typu T T. Ja o takim marzyłem z dobre dwa lata i wiedziałem, że prędzej czy później będę mieć taki w swoim garażu jako uzupełnienie treningów albo maszyna do zadań specjalnych, która da mi strasznie dużo radochy z szybkiej jazdy i która doskonale sprawdzi się podczas startów. Tylko niech się skończy ten cholerny lockdown i moja przymusowa izolacja. Pomimo izolacji przez cały czas działa mój sklep prawie kropka pro. Nie mam Patronite'a, nie żebrzę o lajki, ale w zamian mam e, dobrej jakości ciuchy made in Poland, gdzie najważniejsze są dwie rzeczy: jakość odzieży i jakość tego, w jaki sposób jesteście obsługiwani. Dziękuję wam bardzo, trzymajcie się, cześć. Ja pomimo kowida mam się naprawdę nieźle, miałem sporo szczęścia. Wracam wkrótce.